Witajcie bliźnięta. Jak widzicie, u mnie już jest wiosennie. Przedstawię Wam teraz prognozę na marzec, głównie z kart tarota. Karty pokazują, że w marcu możecie odczuwać ból związany z układem kostnym. Może też czekać Was jakiś zabieg chirurgiczny albo też rekonwalescencja, dochodzenie do zdrowia. Natomiast w sprawach uczuciowych samotne bliźniaki będą randkować. Ktoś pojawi się w Waszym życiu. Karty pokazują tutaj spotkanie, bardzo romantyczne, ale też tajemnicze. Myślę też, że może czegoś nie wiecie o swoim partnerze, czy, czy osobie, z którą zaczynacie się spotykać. W każdym razie tutaj zaczyna się nowe uczucie dla wielu z Was. I pod tym względem marzec będzie dla Was naprawdę szczęśliwy. Możliwe, że się zakochacie. Natomiast yy, bliźniaki, które są już w związku, nie powinny wyolbrzymiać pewnych sytuacji czy problemów. Wasza wyobraźnia czasem za bardzo pracuje. A marzec może być dla Was naprawdę wspaniałym miesiącem pod względem uczuciowym. Karta Księżyc pokazuje tęsknotę. Czasem obsesję na punkcie swojego wybranka, ale też na ekstazę. I przede wszystkim na początku znajomości mówi o pięknym i romantycznym uczuciu. W sprawach zawodowych także czeka Was, bliźniaki, bardzo fajny miesiąc. Niektórych z Was czekają nowe wyzwania. Także atmosfera w pracy będzie bardzo przyjazna. Ci, którzy szukają pracy, mają szansę ją teraz znaleźć. Myślę, że tutaj karty akurat pokazują pracę zespołową i taką, która bardzo się Wam spodoba.
W marcu będziecie miały wiele zapału, natchnienia, weny twórczej, więc jest to dobry miesiąc na tworzenie w sensie artystycznym. Jeśli posiadacie zdolności artystyczne, to teraz tam powinnyście poszukać pracy. Możecie też zapisać się na jakiś kurs i działać w tym. Ostrzeżenie na ten miesiąc dla Was jest takie, abyście nie wyolbrzymiały pewnych rzeczy, które dzieją się wokół Was. Zachowajcie trzeźwy umysł i otwarte serce. Myślę, że będziecie teraz bardzo zakochane. To bardzo dobrze, ale starajcie się nie przesadzać w tych uczuciach i też może za bardzo ich aż tak nie pokazywać. Marzec pokazuje nam tutaj kartę Lenormand, czyli pan. Jest to pozytywna karta. Pokazuje mężczyznę. Dla kobiety to może być partner, przyjaciel, narzeczony, mąż. Także w miłości to raczej oznacza partnera. Więc może też oznaczać no, jak mężczyznę, którego dopiero poznałyście, no albo w którym, z którym jesteście w związku. W pracy też wskazuje na jakiegoś mężczyznę, który jest blisko Was. Mówi także, że musicie być silne i panować nad, nad własnym życiem, nad waszymi sprawami. W zdrowiu natomiast pokazuje typowo choroby przenoszone drogą płciową. Ale to są choroby typowe dla mężczyzn.
A teraz jakie jest przesłanie dla Was, bliźniaki? Odpuść. Jeśli zrezygnujesz z nadmiernej kontroli i odprężysz się, Twoja energia przyciągnie do siebie spełnienie marzeń. Myślę, że teraz zaczną się spełniać wszystkie Wasze potrzeby, plany. Tylko musicie pozytywnie myśleć, przyciągać do siebie pozytywną energię. Nie możecie się teraz skupiać na konsekwencjach, tylko zaufać i, i na pewno ujrzycie pozytywne rez- rezultaty. Także nie macie żadnych powodów do zmartwień. Wszystko się uda, wszystko zmierza we właściwym kierunku. Myślcie optymistycznie, przyciągajcie do siebie tą pozytywną energię. Tym też przyciągniecie pozytywnych ludzi, pozytywne rzeczy. Musicie po prostu wierzyć, że wszystko, wszystko się uda. Musicie zaufać sobie, swoim zdolnościom i przestać roztrząsać mm, sytuację. Po prostu uwierzyć w siebie i podążać mm, do celu. Także bardzo dobre przesłanie dla Was na marzec. Myślę, żeby to, że to już byłoby na tyle, co chciałam powiedzieć, przekazać Wam. Na pewno nie z każdym będzie to rezonować, więc jeżeli czujecie potrzebę, to zapraszam do czytania osobistego. Piszcie do mnie na maila. Jeśli macie problemy uczuciowe, chociaż w tym miesiącu to raczej Was nie czeka, to zapraszam na rozkład partnerski, koszt to dwadzieścia pięć złotych, a odpowiedź na jedno pytanie z jakiejkolwiek dziedziny dziesięć złotych. Chciałam Wam wszystkim bardzo podziękować za subskrypcję i też o nie prosić, jeśli się podoba Wam przedstawianie przeze mnie kart. I cóż, trzymajcie się, bliźniaki. Życzę Wam udanego marca, dużo siły, wiary w siebie, pozytywnej energii i spełnienia marzeń. Do usłyszenia.